Werwix, mogę ci coś powiedzieć?
O.
<clears throat> Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie. Panno święta, co jasnej bronisz Częstochowy i w ostrej świecisz bramie. Ty, co gród zamkowy nowogródzki ochraniasz z jego wiernym ludem. Jak mnie dziecko do zdrowia powróciłaś cudem. Gdy od płaczącej matki pod twoją opiekę ofiarowany martwą podniosłem powiekę i zaraz mogłem pieszo do twych świątyń progu i za wywrócone życia podziękować Bogu. Tak nas powrócisz cudem na ojczyzny łono. Tymczasem przenoś moją duszę utęsknioną do tych pagórków leśnych, do tych łąk zielonych, szeroko nad błękitnym Niemnem rozciągnionych, do tych pól malowanych zbożem rozmaitem, wyzłacanych pszenicą, posrebrzanym żytem, gdzie bursztynowy świeżo gryka jak śnieg biała, gdzie panieńskim rumieńcem, czyli napała, a wszystko przepasane jakby wstęgą między zieloną, na niej z rzadka ciche grusze siedzą. Wśród takich pól przed laty, nad brzegiem ruczaju, nad pagórku niewielkim, we brzozowym gaju, stał dwór szlachecki z drzewa, lecz podmurowany, świeciły się z daleka pobielane ściany. Tym bielsze, że odbite od ciemnej zieleni, topoli, co go bronią od wiatrów jesieni. Dom mieszkalny niewielki, lecz zewsząd trochę drogi, i stodołę miał wielką i przy niej też stogi. Urządku, co pod strzechą zmieścić się nie może, widać, że okolica obfita we zboże. I widać z liczby kopic, co wzdłuż i wszerz smugów, świecą gęsto i jak gwiazdy widać liczby pługów. <laughs> Nie mogę. Wiesz, co to było chociaż?
Nie.
Jak nie wiesz? Nie bądź futrzakiem!
Nie! No nie wiem. Dobra, wiem. To jest coś z... Nie wiem, co to jest.
Adam Mickiewicz?
Nie wiem.
Pan Tadeusz?
Nie wiem.
Początek.
W ósmej klasie będziesz przerabiał.
Czy możemy do tego nie wracać, proszę?
Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie.
Nie, błagam, nie!
Ile cię trzeba, ten tylko się dowie, kto cię stracił.
Nie, nie, nie mów tego.
Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i Tęsknię po tobie.
Lubisz Adama Mickiewicza?
To ja z Częstochowy i w ostrej świecisz bramie. Do królewskiego ochraniać z jego wiernym ludem.
Ja wyciszyłem Gluta, jak skończy, powiedzcie mi.
Jak nie dziecko do zdrowia powróciłaś cudem. Pod twoją opiekę ofiarowany martwą podniosłem powiekę. I zaraz mogłem pieszo do tych świątyń progu i zawrócone życie podziękować Bogu.
Glut skończy, nie?
Jeszcze nie.
Tak nas powrócić cudem na ojczyznę łono. Tymczasem przenoś moją duszę utęsknioną do tych pagórków leśnych, do tych łąk zielonych, szeroko nad błękitnym Niemnem rozciągnionych, do tych pól malowanych zbożem rozmaitem, wyzłacanych pszenicą, posrebrzanych żytem.
Jeszcze nie.
Gdzie bursztynowy świeżo gryka jak śnieg biała, gdzie panieńskim rumieńcem dziecielina pała, a wszystko przepasane jakby wstęgą miedzą, zieloną na niej z rzadka ciche grusze siedzą.
Haha, pała.
Wśród takich pól przed laty, nad brzegiem ruczaju, na pagórku niewielkim we brzozowym gaju, stał dwór szlachetny, ale murowany, świeciły się z daleka
Nadal czyta jakby co.
No nie wierzę.
pobielane ściany, tym pierwsze, że odbite od ciemnej zieleni. Topoli co go bronią od wiatrów jesieni. Dom mieszkalny niewielki, lecz zewsząd dogi, stodołę miał niewielką i przy niej trzy stogi. Urządku, co pod strzechą zmieścić się nie może, widać, że okolica obfita w zboże. I widać liczbę kopic, co wzdłuż i wszerz smugów, świecą gęsto jak gwiazdy, widać liczbę pługów.
Weź Jakub wyjdź.
Woteban, Glut.
Nie chcę. Zaszczyt mi było tego słuchać po
Dobra, skończył,
Wyjdź,
raz drugi.
skończył.
wyjdź, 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 wyjdź.
Skończył, skończył.
Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie, ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił.
Zaczniesz następnego.
Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie. Panno święta, co jasny bronisz Częstochowy i w ostrej świecisz bramie, ty co gród zamkowy nowogródzki ochraniasz z jego wiernym ludem, jak mnie dziecko do zdrowia powróciłaś cudem. Gdy od płaczącej matki pod twoją opiekę, ofiarowany martwą poniosłem powiekę i zaraz mogłem pieszo do tych świątyń progu i zawrócone życie podziękować Bogu. Tak nas powrócisz cudem na ojczyzny łono. Tymczasem przenoś moją duszę utęsknioną do tych pagórków leśnych, do tych łąk zielonych, szeroko nad błękitnym Niemnem rozciągnionych, do tych pól malowanych zbożem rozmaitem, wyzłacanych pszenicą, posrebrzanych żytem, gdzie bursztynowy świeżo gryka jak śnieg biała, gdzie panieńskim rumieńcem dzięcielina pała, a wszystko przepasane jakby wstęgą miedzą, zieloną na niej z rzadka ciche grusze siedzą. Wśród takich pól przed laty, nad brzegiem ruczaju, na pagórku niewielkim, we brzozowym gaju, stał dwór szlachecki, z drzewa lecz podmurowany, świeciły się z daleka pobielane ściany, tym pierwsze, że odbite od ciemnej zieleni, topoli, co go bronią od wiatrów jesieni. Dom mieszkalny niewielki, lecz zewsząd chędogi, i stodołę miał wielką i przy niej trzy stogi. Urządku, co pod strzechą zmieścić się nie może, widać, że okolica obfita w zboże. I widać z liczby kopic, co wzdłuż i wszerz smugów, świecą gęsto jak gwiazdy, widać z liczby pługów.
Nice.